Siema, w dzisiejszym odcinku
będziemy testować, co jest droższe, a co tańsze.
Zostańcie z nami do końca.
Aby zobaczyć, co najlepsza drużyna wygrała z tego odcinka. Ślina Micha.
Zawsze jak coś wygląda jak majonez, to jest droższe.
O, no i z tym dzisiaj idziemy.
Po prostu, tak jakby...
No tak, ja też mam, że ten kolor wygląda na droższy.
Nie ma co gadać w ogóle.
Tak?
W ogóle.
Jest tłustsze, to jest tłustsze.
O, fajne. O, bardzo wydajny, bo wzięłam malutko, a mam dotąd całe wysmarowane. Ej, ten też ma podobną konsystencję. Też jest, ej.
Ładną została smugi.
Ja już wiem, Mikołaj. To może tak być, że nie pachnie, jest droższe, bo ma lepsze składniki, na przykład nie ma hemolapsu.
No wiem. To też nie pachnie.
Pachnie.
Ja mam katar. Ja mam katar.
No,
Mimo ten, no mimo ten. Stuwa.
Dobra.
Nie, poczekaj, stop, nie możesz, Eryk, podejmować sam decyzji.
Few moments later.
Większość kremów jest w słoiczkach takich drogich.
No co?
Że to jest właśnie cały myk, że on nie powinien pachnieć i dlatego to jest droższe, bo on nie pachnie, wiesz, o co chodzi?
Znaczy, no
Decyzja?
Ten.
Off-white.
Off-white.
Jak mam to było?
Czy to jest poprawna odpowiedź?
Ja już nie sobie przybijemy ręce.
Tak, to jest poprawna odpowiedź.
Ja się myję raz na tydzień, więc ja nie ogarniam tego.
Dobra, szczerze.
Mimo ten jest droższy.
Ogólnie w tych droższych bardzo często dają takie mega mocne, intensywne zapachy, więc też bym była skłonna powiedzieć, że ten jest droższy, ale ten mi wygląda na jakiś Dove czy coś takiego. Nie pamiętam, jak mocno Dove pachnie.
Kto robi fioletowe płyny?
Silver się przebija w tym fioletowym.
Aha.
Czy to nie pachnie jak Dove?
Tanio, nie?
To pewnie jak Dove. Ale Dove nie jest tani.
To pachnie chyba drożej. Chociaż nie wiem. To ty się, Wika, bardziej znasz na tych wszystkich rzeczach kosmetycznych, bo ja to 3 w jednym, 15 w jednym żel i jedziemy przez świat.
Adidas 3 w jednym sponsor mi.
Do mycia auta przy okazji, szyb, wszystkiego.
No jak wąchasz dwa naraz, to myślę, że ciekawy wynik ci wyjdzie.
Powiem tak. Imo...
Ja się nie myję, więc...
Imo ten lepszy. Bo patrz, no, myjesz się takim różowym.
No, też tak jestem. Dobra. Bez zbędnego p***nia.
Ja pierdolę.
Ja bym powiedziała, że ten jest drogi.
No ja też chyba. Trzeba jeszcze ostatni raz.
Ja mogę już strzelić.
Że co, że ten jest droższy?
Nie, już tylko zgadnę tak jakby kategorię, Tak?
Dobra.
To jest jeden z tych płynów dla dzieci. To jest droższe.
Okej.
Okej.
To jest droższe.
To pachnie jak liquid do Epeta trochę, nie?
Słuchajcie, jak przegramy, to będzie to moja wina. W 100%.
Nie, to nie jest tak.
To będzie nasza wina.
Tak?
Będzie nasza.
No wiadomo, że nasza wina.
Dobra, uwaga. 3, 4, kolejny punkt.
No to ja wam powiem teraz.
Jest o wiele bardziej napigmentowany.
Ten się nakłada całkiem przyjemnie.
Pokaż
Jak wygląda? I zobaczcie, jego trochę zostaje na palcu.
No i tu mamy go.
O nie, to się zaczynają schody.
Ej, a mogę ja zgadnąć w 100%?
Nie.
No proszę.
No dobra.
Zgadnę.
Ale daj coś sobie podpowiedzieć.
Ja bym zaufał po prostu Wice.
Ja wam powiem. Aż się. Ten jest ewidentnie premium.
Ewidentnie premium, że się podbite oko.
Okej, Eryk ogląda takie rzeczy.
Red Lipstick Monster to moja ulubiona YouTube. Oj, ten chujowy.
Też bym tak powiedziała. A weź jeszcze raz zrób tak dla pewności tutaj, ale tak porządnym ruchem weź.
Jak no to się mówi?
Słocze.
Swatch.
Okej, ten ma mega pigment.
Macie rację po raz kolejny, kurczę. Dobra.
Ten na pewno.
Mikołaj.
Na 100% ten.
Nie, Mikołaj, nie, Mikołaj, nie, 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 Mikołaj, nie, proszę, nie.
Tak zaznaczymy. Ostateczna odpowiedź.
Nie.
Ostateczna odpowiedź?
Nie.
Tak. Jest to błędna odpowiedź.
No k***a, słuchasz się mnie czasem, widzisz ten pigment, k***a.
A ten jest stary, więc pewnie nikt go już nie używa tutaj, tak?
Czyli co, idziemy, że ten jest droższy?
Aha. Myślę, że ten jest.
Tak, to odwrócona psychologia. Oni chcą nas oszukać, pamiętajcie.
Tak. Ja, no.
Dawaj go tu.
Dobra.
Nie macie punktu.
Nie, no patrz to.
Dole, dole, dole. Oj. Nie, kurwa, daj spokój, stary z tym.
Jest droższy, kurwa.
Ile to kosztowało niby?
Wera!
To jest z jej paletki pewnie wyjęte.
Tak.
Oj, no ja wiem.
Wiesz, że to nie możesz patrzeć, która jest silniejsza, bo to... To nie jest point, jakby wiesz.
Popatrzmy po prostu, jak ona działa.
Zazwyczaj ołówkami.
Czyli to nie twoja broszka.
Nie moja broszka. No ja bym powiedziała z góry, że te są tańsze.
No.
Drogie, tanie.
No ale poczekaj, muszę sobie porysować, sprawdzić, musimy się upewnić, jak już wygrywamy.
Możecie sobie poużywać.
Okej, zajebiste.
Mam teorię. Patrzcie to. Tutaj jest kod kreskowy. Tutaj nie ma.
Kot.
Nie.
Nie wiem, czy tak jest, ale może tak jest. Pojedyncze sprzedawane są droższe.
Mondeluz, a to Polycolor. Co jest droższą marką? Moim zdaniem Mondeluz.
Analogicznie, skoro jest droższe w cenie detalicznej, no to musimy wybrać to.
Ja myślę, że tu...
Ja bym chyba też postawiła na te, bo one są po prostu bardziej dopracowane.
Tak.
Dobra, uwaga, prośba o podjęcie decyzji.
Że one mają, wiesz, końcówki i tak dalej.
Kolejny punkt.
Dobra, to te ciemne dawaj.
Nie, nie, poczekaj, ja się boję, bo teraz będzie mi krzyczał, jak nie wypali.
No, tak. Te mają złoto na górze, no muszą być droższe.
No też mi się tak wydaje, ale to może być podpuchy też.
Dobra.
Po prawej stronie zestaw kosztował 65 zł, jeżeli się nie mylę, a po lewej stronie kosztował 24. Macie rację,
Ines, nie wiem kompletnie. To jest twardsza, to jest miększa.
No co?
Nie wiem. Moim zdaniem ta. Ale tak jak mówię, ja nie jem czekolady, więc nie wiem zupełnie.
To na pewno nie jest Milka. Bo ma rogi takie.
To też nie. Ej, to jest smaczniejsza.
To jest twardsza.
Jest smaczniejsza. Tu wyczułam taką sztuczną czekoladę.
To było Milka wyżłopione.
Moim zdaniem ta. Tak jak mówię, ja nie jem czekolady, więc nie wiem zupełnie.
Nie biorę tego na swoje bary.
Musisz wziąć. No mówisz, że znasz się na czekoladzie, więc musisz wziąć.
A kurwa smakuje tak samo.
No moim zdaniem to Ines.
Że jest droższa.
Milka jest w ogóle droższą czekoladą, czy jest tańszą?
O,
Chyba jest tańszą, nie?
Tańszą. Ja bym powiedział, że raczej.
Ja bym powiedział, że droższą.
Tak?
W porównaniu do innych, no.
Nieważne jaka to jest czekolada i nieważne jaka to jest czekolada, spróbujmy, która kosztuje drożej, bo w sensie smakuje drożej, tak? Dobra.
A czyli już to wziąłeś. I którą wziąłeś to?
To jest Milka.
Dobra.
No.
Dobra, inaczej. To może być Milka, a tu może być jakiś Lindt.
Możesz próbować tej czy nie?
Nie. To jest Lindt jak Mhm.
To jest Lindt?
To jest Lindt.
To jest droższe.
Macie rację.
Uuu.
Na pewno.
Zjem.
Milion procent.
To jeśli to będzie kurwa jakiś stary 300 zł, to ja wypluwam.
Nie ma opcji. To jest Lindt.
Dobra, 3.
Tak, nie, to jest chuj, też zgadzam się z tym.
Pamiętaj, sui.
No ja nie piję alkoholu, więc nie.
Tak, nie musisz pić.
Ja nie piję wódki. A ja się zżygam po zapachu.
Żartowałem. Ines musi nabić.
Stary, to jest woda?
Nie.
A która jest godzina?
Obrzydliwe.
13?
To jest woda, tak? Cisowianka i już.
Niestety nie jest to woda.
Jest to woda.
Jest godzina 12, ja mam pusty żołądek.
Pachnie mega podobnie, szczerze.
Jak wy nie chcecie tego próbować, ja mogę się poświęcić.
Tak?
No.
Nie, to ja się mogę poświęcić.
<laughs> Nie, to my się możemy poświęcić.
No to jest taka wódeczka, taka, że dasz jakiś sofcik i masz fajnego drineczka.
Nie wiem, czy to nawet nie jest... Dobra, nie będę udawał specjalista, ale to smakuje jak bocian.
Ja nie mam węchu w ogóle teraz.
No to się napij.
Nie ma opcji.
No pij wódę.
Nie ma opcji.
Ja mogę spróbować, jak mi się zrobi niedobrze, znaczy to jest Belweder. Bo po Belwederze zawsze mi się robi niedobrze.
Belweder to jest dobra woda, man.
No, zdarzyło się.
No, ona ma jakiś, albo jest bogata, albo miała jakichś bogatych tatusiów, nie? Jak to się mówi w tych czasach.
Maciek.
I co?
Czemu wy to serio pijecie?
Dobra, to ty.
Ale nie, dobra, to jest Spiroman.
A ta pachnie nie tak źle, szczerze.
No tak, tak.
Nie. Dobra, to
Bo to po tej czekoladzie takie obrzydliwe.
To na pewno nie jest z ziemniaków, nie?
Niech to będzie dobrze.
Macie 0 punktów.
Co to jest?
Po prawej stronie jest Belweder, po lewej stronie jest jakaś wódka, która kosztuje 10 zł za 100 ml.
Żartujesz, to jest Belweder?
Tak, Belweder kosztuje 26 zł za 100 ml.
Ale splunąłem, widzieliście to?
Ale ja mi też trochę zawsze wyleci śliny przy tym, bo to chyba nie da się inaczej, nie?
No.
Wódkę nie pierdol.
Nie piję wódki. Bo jestem giga ale to.
Chyba że Inez jest giga bana, to wtedy coś tam.
Ostatnio byłam giga i nie piłam wódki.
Ines, słuchaj, ja ostatnio popełniłem błąd, trochę mnie to opierdoliłaś, więc proszę, teraz ty zadecyduj w takim razie.
Nie O wódce decydować?
ma problemu. Nie no, dawaj. Dawaj. No, a ja mam decydować?
Ale ty popełniłeś błąd, jak ja ci mówiłam, nie Mikołaj, nie! Wtedy powiedziałeś, bez zbędnego pierdolenia.
Dobra, dawaj.
To pachnie jak Belweder.
A, może tu być Belweder. Czekaj, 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 czekaj. To prawda. To jest Belweder.
Kurwa, że wódkę zrobiliśmy.
Belweder? Tak.
Powiem wam tak, ja ostatnio jestem specem, bo ostatnio na carbonarę stary jak maszynowo.
My teraz?
Że tak powiem.
Dobra, ja chcę coś powiedzieć. To jest Barilla.
Spróbuj go. A spróbuj.
Dzięki, stary.
Jest mega dobry.
No weź tego sam.
Spaghetti, tagliatelle, bolognese, carbonara. To są różne nazwy, takie, które ja znam właśnie.
Co myślisz? Przestań ma retainer, debilu.
Bella, jakiś shit.
No to wygląda jak Bella, to prawda. No ale poczekaj, Eryk, to może być jakiś droższy właśnie.
Czy to jest ostateczna decyzja?
Jestem.
No.
No to niestety nie macie racji.
Ja mówię, że zamknę. Mówiłem. Mówiłem. Nie, nie, bo wyblakły. Ines, taką carbonarkę, tagliatelle, bolognese, gorgonzola.
To wygląda jak typical po prostu makaron pierwszy lepszy.
Nie, to jest kosa. To jest dobre.
No. No.
To jest dobre, git, no. Mamy to?
To jest droższe, no.
Czekaj.
Ten ma więcej smaku.
No trudno, musimy zaryzykować.
Macie rację.
O! Droższe, bo ma taki ładniejszy kolorek. Ten żółty to jest ładniejszy kolorek typowy. Tak mi się wydaje.
No właśnie nie.
Nie?
Ten jest chamski, jest o wiele bardziej tłusty.
Kurde, ciężkie to jest. Mi w ogóle,
Ale bułki to jest case taki, że to jest różnica kilku groszy.
Kilku groszy, bo ja bym powiedziała, że te bułki są z jednego sklepu.
To jest takie rozwodnione.
Tak, to jest też...
Nie, k***a. Mel, pomachaj tego.
Z drugiej strony
To też pachnie jak...
Nie.
Jak stary market, jak Biedronka.
Ale to już lepiej. lepiej pachnie.
Ale to wygląda jak taka typowa buła.
To stary byś dostał na stołówie w przedszkolu.
Sklepu.
No, nie jestem pewien, stary. Czekaj.
Ja też nie.
Do spróbowania, pani troszeczkę wlać. Chce pani przetestować?
Tam dam ci mordę i testuję, bo nie mamy czasu, tak?
Może być więcej.
W tym momencie zdobyliście 2 punkty.
Uuu, aż 2 punkty! Super.
I chleb, i oliwę zgadliście dobrze.
Patrz, kolorystyką się różnią.
Mamy tutaj speca in the house. Także ja może zostawię, bo jeszcze powiem przypadkowo.
Mhm. Dobra, już wiem. Wiadomka.
I teraz chleb. Nie macie punktu.
Mówiłem.
Nie no, to nie.
Monin żółty. Żółty.
To źle czy dobrze?
Nie wiem, ja go używam. Nie, jest git.
Tak, zostawiam.
Ja zostawiam.
Z 2 punktów macie 1.
I to jest oliwa.
Ale że to i to zgadywaliśmy?
No tak.
Mówiłem.
A, k***wa.
Piwka. Niestety nie wszyscy wezmą w niej udział. Ines i Mikołaj zajęli trzecie miejsce ostatnie.
Co ty gadasz, wygraliśmy?
Wy we dwójkę... Wy musicie niestety odejść. Są...
Dziękujemy.
Pyrajcie, pyrajcie.
Dziękujemy.
Wy obydwoje...
Ej, dzieciak.
Pyraj, pyraj.
Grycan sorbetowy lód, a to jest...
Bo to jest w mniejszej gramatyce, jeśli chodzi o lody.
Jest taka sama gramatyka. Były w takich samych.
A nie gramatura?
To jest, to Eryk ma trochę rację, że to faktycznie smakuje jak grycan.
Nie,
To jest grycan truskawkowy 100%. Ja
Bo Eryk te sorbety zamawia cały czas do biura.
Tak.
Tylko że jakieś mango.
Tak, tak. I... No. I coś jest z nim nie tak.
No właśnie ja chciałam to powiedzieć.
Właśnie nie wiem, czy nie są przeterminowane,
Ale jest przeterminowane, nie? Musimy wskazać przeterminowanego.
To jest haczyk.
To jest za duże ryzyko. Uważam, że powinniśmy postawić na to samo co oni.
Aha.
Przejść do następnej dogrywki, która będzie bardziej oczywista dla nas.
Tak. Dobra, powiem tak. Uważam, że naradzamy się nie wiedząc nic. Po pierwsze.
Tak.
Po drugie, moglibyśmy grać safe i po prostu postawić to samo co oni.
Tak.
Ale to nie jest też nasze motto, nie?
Zaryzykujmy.
Myślę, że tak jakby sui to wiecie, mamy wielkie jaja.
No.
A oni zadecydowali, tak?
Że to będzie droższe?
Tak.
Tak.
Dobra.
Ja
Nie! No mówiłem, za duże ryzyko! Mówiłem!
Nie, ale wiecie co? Czasami nie liczy się wygrana, czasami się liczy po prostu dobra zabawa. Co?
Oni generalnie przy kolejnym challenge'u wigilijnym będą mieli we dwójkę dodatkowy czas i tyle. Dodatkowy czas na...
Ej, wiecie co, Wiecie co?
Ej, a to w ogóle na czas
Dla nas?
Ja lubię szybko.
Nie, dla mnie jesteśmy wygranymi.
I dla mnie też.
Ja też.